Co daje nam poprawne rozliczanie płatności w preliminarzu płatności? Między innymi możliwość utworzenia kalendarza przyszłych płatności. Wskazujemy tutaj rachunek, dla jakiego chcemy ten kalendarz utworzyć. Wskazujemy zakres dat, z którego ma, mają być weryfikowane te no, nierozliczone płatności. I po wygenerowaniu takiego kalendarza w podziale na tygodnie widzimy, że, że w czwartym tygodniu marca jest tutaj planowana płatność o typie przychód, natomiast w kolejnym tygodniu są tutaj dwie przychodowe i rozchodowe płatności do, do uregulowania. Poza tym możemy generować raporty, raporty płatności. Tutaj wyciągnąłem sobie informacje o kategorii i o terminie płatności jako, jako takie dane grupujące. Tutaj kategorią w Optimie może być dowolna, dowolna informacja tekstowa. W przypadku tej bazy są to typy kosztów, typ, typy kosztów lub przychodów, ale równie dobrze może to być podział na działy, no czy, czy inne dowolnie zdefiniowane dane słownikowe. Na tej podstawie możemy sobie podejrzeć, że dla kategorii czterysta jeden w terminie dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku no jest nierozliczona faktura zakupu. Dodatkowo filtry poniżej umożliwiają nam generowanie takich raportów, czy to dla konkretnego kontrahenta, czy dla konkretnych płatności, w zależności od kwot minimalnej bądź maksymalnej, czy to w oparciu o konkretną kategorię, dla konkretnych dat, dla konkretnego rachunku. Tutaj dodatkowo są, są możliwości zdefiniowania dodatkowych filtrów, co jeszcze bardziej rozszerza no, możliwości przygotowania sobie takiego, takiego widoku. Każdy taki przygotowany widok można wyeksportować do Excela. Poza takim standardowym w module Kasa Bank możliwością podejrzenia, przygotowania takiego raportu jest także moduł Analiz B I. No i tutaj są przygotowane predefiniowane raporty, które również możemy zmieniać czy, czy dostosowywać dane w tych raportach no, na podstawie danych z preliminarza. Kolejną rzeczą, jaką możemy zweryfikować, no to szybkie podejrzenie zaległości czy, czy rozliczeń na danego klienta. Jak tutaj sobie wejdziemy w kartotekę konkretnego kontrahenta, i w zakładkę handlowe, no to mamy wcześniej wspomniane do zdefiniowania limity kredytu czy limity przeterminowanych płatności. Ym, Tutaj właśnie możemy, możemy te, te limity ustalić. Także od razu możemy podejrzeć, jaki jest wykorzystany limit kredytowy ym, konkretnego, konkretnego kontrahenta. W szybki sposób również możemy w- ym, wyciągnąć, z czego, e, z, z czego takie e, zaległości danego kontrahenta wynikają, z jakich, z jakich dokumentów. Przez przycisk rozliczenia mamy tutaj zakładkę nierozliczone dokumenty, no i widzimy mm, tutaj też dla, dla odpowiednich filtrów, e, mieliśmy akurat tylko walutę P L N, ym, ale dla wszystkich walut widzimy, jakie e, dokumenty, jakie płatności są nierozliczone, ile dni po terminie dla tego e, kontrahenta. Tutaj również możemy sobie to odfiltrować po e, należnościach czy z-, e, obowiązaniach. Kolejną rzeczą, jaką daje poprawne prowadzenie e, rozliczeń z klientami, jest możliwość automatycznej e, windykacji mm, kontrahenta. Możemy definiować e, schematy windykacji. One są w module, dostępne w module C R M. E, Tutaj mamy schematy windykacji i jak wejdziemy sobie w szczegóły tej, mm, tej windykacji, no to możemy tutaj taki schemat właśnie windykacji przygotować, żeby po jednym dniu to, e, od upłynięcia terminu e, płatności powstawało zadanie do wykonania, na przykład właśnie o nazwie telefon e, jeden dzień po terminie do klienta, tak żeby pracownik wchodząc widział, że ma do wykonania telefon do tego klienta z informacją o tym, że, że jakaś faktura nie jest e, opłacona. Po siedmiu, po siedmiu dniach Optima może wygenerować i wysłać do klienta ponaglenie zapłaty. E, Po trzydziestu dniach kolejne ponaglenie zapłaty, tylko tutaj często klienci też właśnie już gdzieś tam po dłuższym okresie e, braku uregulowania płatności, no wysyłają takie ponaglenie zapłaty, ale w formie pisma od prawnika. E, No i po, po dziewięćdziesięciu dniach tutaj widzimy, że, że na kontrahenta zakładana jest blokada. Oznacza to, że e, żaden pracownik na tego kontrahenta nie wystawi e, dokumentu rozchodowego, faktury sprzedaży bądź, e, bądź W-, W Z-ki na przykład. Możemy oczywiście tą blokadę zdjąć ręcznie, możemy to e, uprawnienie do zdejmowania blokad nadać do, e, do konkretnych e, operatorów.